Cześć, cześć, jestem Shodi. Witam w Project Warlock. To już dwudziesty odcinek. Dzisiaj zmierzymy się z bossem, Wielki Czołg. Życia nie mamy full, ale myślę, że damy radę. O, już jakieś dźwięki niepokojące. Sekretów zero, standardowo. Może zmieńmy sobie to, bo raczej za dużo nie zdziałamy mieczem. O, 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 już patrzy na nas. Kto by się spodziewał. Tu też patrzy. No. Czyli czeka na nas. Łobuz. Mam nadzieję, że przetrwamy to. Okej, tu mamy fulla. Tu mamy full, full, full. Tu nie mamy nic. Czyli tylko dwadzieścia, tylko dwa? Aha, dwa z dwóch, okej. Czy z dwudziestu jeden. No, mana się skończyła. Okej, tu mamy fulla. Tutaj mamy full. O, sporo tego idzie. Okej, full, full. No, byśmy od tych rakiet zaczęli. Przypuszczam, że on sam tam nie będzie. No, widzę, że ja się nie mam gdzie schować. Ożeż kurde. No, nie to. O, ciężko to widzę. Bardzo ciężko to widzę, bo tu apteczek chyba nie widzę. No właśnie. Minigun jest.
No i niestety, prawie skończone. Jeszcze mnie jakieś niedobitki dobiły. No to super. Mhm. Musimy to inaczej załatwić. Tylko jak? To się wydawało jakieś słabe, mega słabe. Najpierw rakietnica, a później minigun. Tylko gdzie jest minigun? Tutaj. Pod czwórką, dobra. Najpierw rakietnica, jedziemy. Trzeba go rozwalić, zanim się pojawią sługi. No już się pojawią zaraz. Nie to. Jeszcze to. Skąd to się wzięło? Szajs. Okej. Uff. Tym razem lepiej. Ale inne stwory się pojawiły. Na pewno rozwalony? O. Chyba rozwalony. Życie? Jest życie. Mm, jakiś guzik. On chyba jeszcze żyje. Weźmiemy minigana na wszelki wypadek. Bo ja coś nie wierzę, że go... A, dobra. Dobra nasza. Rozwalony. Okej, wbiliśmy poziom, super. Uff. No, nie było tak źle. Raz tylko padliśmy.
Demony pokonane, siły wroga rozwalone, mechaniczne stwory zniszczone i wielki czołg unicestwiony. Możemy kończyć czwarty akt. Mieczyk standardowo. Ciekawe, czy dałoby się go mieczem rozwalić, ten czołg. Okej. Zobaczmy, czy tutaj coś. Mieliśmy poziom, dwa punkciki. Ja bym dodał do życia. Zwiększmy maksymalną o pięć. Mhm. Czy może udźwig lepiej? No to też jest spoko, bo można uzupełniać amunicję za pomocą. Nadamy sobie to. Mam nadzieję, że nie osłabi nas to. Jeszcze czegoś nam brakuje. Chyba nie znalazłem. Ma naboje, egzekucja. Okej. Na bronie chyba mamy za mało punktów, tylko cztery. Mhm. Granat odłamkowy. Nawet lepiej. A ulepszymy sobie to. No, także wielki czołg mamy rozwalony. Teraz przyszł, przyszedł czas na piąty akt. Piekło, piekielne zamczysko. No, także będzie się działo. Ale to już w następnym odcinku. Będę się z wami żegnał teraz. Zapraszam do subskrypcji, dodania łapki w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!